Dzień dobry, witajcie. Ja już prawie, że mogę mówić, więc ruszamy z kolejnymi filmami. Dzisiaj mam dla Was kolejny super ciekawy produkt. Proszę bardzo, taki oto zestaw. Myślę, że jeden z ciekawszych kątowników i bardziej precyzyjnych, jaki do nas dotarł w ostatnich latach. Co miłe, produkt polski, chociaż tutaj jest zaznaczony również, że under USA license, czyli z licencją amerykańską. Zobaczcie, jak to jest wykonane. Jest to taki box, taka płyta MDF pofrezowana. Mamy tutaj ołówek. Zanim przejdę do kątownika, podpowiem Wam tylko, że te ołówki automatyczne dzielą się na dwa rodzaje, miękkie i twarde. Żeby dobrze trasować, musi być to ołówek z systemem twardym, czyli możecie to sprawdzić poprzez próbę wciśnięcia rysika. Jeśli weźmiemy coś twardszego, bo na palcu to potrafi przebić też skórę, ale jeśli weźmiemy kawałek na przykład drewna, to nie powinien ten rysik się nam schować, kiedy będziemy go wciskać. Więc tutaj też miło, że to nie jest jakiś tam no-name, tylko porządny, automatyczny, 1-milimetrowy ołówek. Następny element to oczywiście sam kątownik, kawał aluminium. Nie jest to monolit, jest to, tutaj będzie widać, składa się to z dwóch elementów, czyli mamy stopę i sam kątownik. Jest to skręcone, jest tutaj sfrezowana taka nuta, wpuszczone to aluminium. Mamy laserowo naniesione te grawerunki, te wszystkie skale. No i oczywiście pofrezowane otwory, które zaraz Wam również pokażę, do czego służą. Jeśli chodzi o samo wykonanie tego, no to myślę, że nic tutaj, no nie można się niczego doczepić, bo jest to zrobione naprawdę estetycznie i dokładnie. Oczywiście najprostszą metodą, żeby sprawdzić, czy ten kąt 90 jest zachowany, to jest metoda następująca. Rysujemy linię, obracamy o 180 stopni, rysujemy drugą linię, tak parę milimetrów, milimetr, dwa obok. Tutaj trzeba tylko pamiętać, że ten kątownik jest ścięty. Jest ścięty tutaj też chyba pod kątem 90 stopni, więc Sami widzicie, że to schodzi tutaj blisko materiału, więc kiedy go obrócę o 90, no to mamy ten taki dosyć spory uskok, więc to nie jest tak, że jest to kątownik dwustronny, bo rysowanie tutaj możecie tym ołówkiem zawsze gdzieś przekosić, nie? Jakbym chciał narysować krzywo, to również się da, nie? Widzicie. Oczywiście tutaj postarałem się zrobić to w miarę równo. No właśnie, postarałem się, ale to tak, to postaranie się jest trochę kiepskie według mnie, więc ja się posłużę tutaj drugim kątownikiem, takim powiedzmy moim wzorcowym. No i tutaj ewidentnie widzę, że wy również zobaczycie. Zrobimy tak. Zrobimy tak, że musi się to zgadzać i tutaj faktycznie absolutnie nie ma się czego doczepić. Oczywiście ten kąt prosty przyda nam się również nie tylko przy trasowaniu, ale również jeśli coś chcemy sprawdzić, czy jest prostopadłe. No weźmy sobie na przykład tutaj ten element. Dojeżdżamy i widzimy, że coś tu jest krzywe. I to najprawdopodobniej będzie mój stół, słuchajcie. Obstawiam, że to będzie mój stół. Albo jest krzywo, to krzywo jest to obcięte. Zobaczymy tak. No. I tutaj już ten kąt prosty jest zachowany. Tutaj również lekko ucieka. Tu jest prawidłowo. Więc to tylko mówię, że można sprawdzać również, czy po prostu coś jest prostopadłe. Czy coś ma kąt 90 stopni. Dobra, jedziemy dalej. Ponieważ tutaj jeszcze kilka tych rzeczy jest. Jeśli chodzi o skalę, tutaj mamy 0 i tutaj mamy 8, tutaj mamy 9, tu jest 10, ale no to 10 jest oczywiście niewidoczne, bo nie ma gdzie po prostu tego już narysować. I mamy te otwory do trasowania linii równoległych co 5 mm. O, mówię, tutaj ta sklejka będzie mi się przesuwać chyba. Zwróćcie uwagę też tutaj na te dwa wycięcia.
One też pomagają jakby utrzymać ten liniał, więc fajnie, że to jest zrobione, bo po prostu łatwiej jest tym przesuwać. Kolejna skala, którą możemy tutaj sobie użyć, to jest w tym miejscu, czyli tutaj mamy od 25 do 50 mm. Jak to możemy użyć? No na przykład zobaczcie, w ten sposób. Na tej skali zaznaczę sobie na przykład 40 mm i ta linia powinna być, którą wytrasowałem, 40 mm od tego miejsca. Możemy sobie sprawdzić oczywiście, czy jest poprawnie. Jest ok? Jest ok. No ale oczywiście do rysowania tych równoległych linii, no to najprościej użyć te otwory. Te otwory również są przygotowane. Tu jest taki minimalny luz, jak widzę, więc jest to przygotowane na rysik 1 mm, ale tutaj jest minimalny luz jeszcze w tych otworach, więc to nie będzie tak super, super, super precyzyjnie. Dobra, rzecz kolejna to oczywiście otwory tutaj, które są przygotowane, czyli mamy kąty od 5 stopni do 90, do 85. Jeśli chcemy wykonać, dobra, tutaj będzie jedna linia i teraz chcę ustalić tutaj kąt na przykład 45 stopni. To Wam też pokażę, bo to trzeba zobaczyć tutaj w tych okienkach, które pokazują kąty. Jeśli będę, czekajcie, znajdę tylko 45. OK. Tam to świecące drewno, które jest, które widzicie, musi być idealnie w połowie. Czyli coś takiego. Teraz wystarczy zaznaczyć linię. No i co? Sprawdzimy sobie może, czy to pokazuje prawdę, czy też nie. Proszę bardzo, znowu kątownik taki mój wzorcowy. I jedziemy. Jest poprawnie? Jak najbardziej się ten kąt zgadza. Linie są równoległe, czyli linia jest równoległa do kątownika i jest tutaj jak najbardziej ok. Mamy tutaj też jeszcze jeden otworek.
Tu jest chyba 5 mm, tutaj mamy ten taki malutki i to jest tutaj zrobione na, jak widać, na skali 9 mm od krawędzi. Czyli to jest tak naprawdę połowa też płyty, połowa grubości płyty, takiej najbardziej popularnej, tak, tej stolarskiej osiemnastki. Także mam nadzieję, że Pinocchio pokaże kolejne tego typu produkty, bo jak sami widzicie, przypomnę jeszcze raz, estetyka jak najbardziej na plus, wykonanie również i taki zestawik na pewno będzie cieszył naszą ścianę. Ja bym tutaj, słuchajcie, dodał jeszcze otwór z tyłu, żeby to można było umieścić na ścianie. A może przesadzam, nie? Bo równie dobrze to można mieć w szufladzie. Tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Link tradycyjnie w opisie. A może, słuchajcie, w komentarzach podpowiedzcie, jakie jeszcze takie sprzęty typowe do trasowania chcielibyście, żeby Pinocchio wykonała ta firma dla Was. Więc oni są naprawdę otwarci na sugestie, więc warto spróbować. Na razie, cześć.